Nowy rok tradycyjnie przynosi przedsiębiorcom zmiany w przepisach podatkowych. Rok 2015 nie jest tu żadnym wyjątkiem, chociażby ze względu na nowy sposób rozliczania deklaracji rocznych przez płatników. Wprowadzone zmiany nakładają na płatników i inne podmioty niepełniące funkcji płatnika nowy, wyłącznie elektroniczny sposób przesyłania do urzędów skarbowych deklaracji, informacji i rocznych obliczeń podatku za osoby fizyczne, np. za pracowników. O szczegółach tego typu rozwiązań rozmawiali pracownicy Urzędu Skarbowego w Łukowie na spotkaniu informacyjnym 22 stycznia. Spotkanie zaadresowano do lokalnych przedsiębiorców oraz osób prywatnych interesujących się tematyką podatkową. Opowiedział nam o tym naczelnik Urzędu Skarbowego w Łukowie Waldemar Miechowicz.
Dzisiejsze spotkanie zorganizowaliśmy dla przedsiębiorców, dla płatników, a nawet i dla osób fizycznych, które nie prowadzą działalności gospodarczej, żeby przybliżyć temat zmian w podatku dochodowym od osób fizycznych, w podatku od towarów i usług oraz przede wszystkim poinformować o zasadach elektronicznego przekazywania dokumentów do Urzędu Skarbowego.
Jedną z najważniejszych zmian w tym roku jest sposób rozliczania deklaracji przez przedsiębiorców zatrudniających odpowiednio do 5 i powyżej 5 osób w swoich firmach. Od 1 stycznia 2015 roku każdy płatnik zatrudniający powyżej 5 pracowników ma obowiązek wysyłania formularzy deklaracji podatkowych do Urzędu Skarbowego wyłącznie przez internet. Formę tradycyjną stosować mogą jedynie płatnicy, którzy sporządzają sprawozdanie roczne dla nie więcej niż 5 podatników. Nie ma przy tym znaczenia forma zatrudnienia tych osób, czy też tytuł, z którego pochodzą wypłaty. Z formy papierowej nie mogą natomiast korzystać biura rachunkowe. W ich przypadku forma elektroniczna stosowana być musi niezależnie od ilości osób, dla których przygotowuje się druki.
Obowiązek został nałożony na płatników podatku dochodowego od osób fizycznych i płatnicy, przedsiębiorcy, którzy zatrudniają powyżej 5 osób, mają obowiązek wynikający z ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych elektronicznego przesyłania PIT-ów 11, czyli informacji o wynagrodzeniach swoich pracowników do Urzędu Skarbowego. Jest to obowiązek ustawowy. Podatnicy i płatnicy, którzy nie zatrudniają mniej niż 5 osób, mają alternatywę. Mogą również te dokumenty złożyć w formie papierowej, ale bardzo zachęcam do elektronicznego składania tych dokumentów, ponieważ to jest wygoda i upraszcza sposób komunikacji z Urzędem Skarbowym.
Wysyłanie formularzy drogą elektroniczną to według ustawodawcy oszczędność czasu i pieniędzy, które można spożytkować w inny, efektywny sposób.
To nie tylko uniknięcie przygotowania papierowych formularzy, ich kopertowania i wysyłania do właściwych naczelników urzędów skarbowych, ale także weryfikacja kompletności dokumentów i sprawdzanie poprawności składanych danych w szerokim zakresie. Jest na to dłuższy termin, o miesiąc.
Elektroniczne przekazywanie informacji o wynagrodzeniach ma służyć temu, aby przyspieszyć rozliczenie osób fizycznych, czyli naszych podatników. Polega to na tym, że jeżeli te informacje wpłyną w odpowiednim terminie do urzędu, to jest, jeżeli płatnicy zatrudniając do 5 osób złożą te informacje do końca stycznia, a płatnicy zatrudniający powyżej 5 osób złożą do końca lutego w formie elektronicznej, te informacje w urzędzie będą grupowane i podatnicy, czyli pracownicy, otrzymają w miesiącu marcu z Urzędu Skarbowego wstępne rozliczenie swojego podatku. Będzie to możliwe po zalogowaniu się podatnika na portal podatkowy, tam wybranie poprzez swój identyfikator rozliczenia i jeżeli będą jakieś zmiany, to podatnik naniesie je do wstępnie przedstawionego zeznania i prześle drogą elektroniczną do urzędu. Jeżeli nie będzie żadnych zmian, jedynie zaakceptuje i też to zostanie przesłane do Urzędu Skarbowego i w tym momencie podatnik będzie rozliczony i nie będzie miał obowiązku czy konieczności powtórnego kontaktu z Urzędem Skarbowym.
Więcej informacji na temat nowych zmian w przepisach podatkowych można uzyskać na stronie internetowej www.finansemf.gov.pl bądź też w Urzędzie Skarbowym w Łukowie.